Na program zapraszają hostersi, czołowy dostawca specjalizowanego hostingu w Polsce.
Witajcie znowu. Tak jak Wam obiecałem, dzisiaj porównam, jak HTC One Mini oraz Sony Xperia Z1 Compact radzą sobie w warunkach bojowych, czyli podczas grania, surfowania po sieci oraz korzystania z multimediów. Ciekawi? No to zapraszam. Sony zdecydowanie nie poskąpiło przy miniaturyzacji Z1, dzięki czemu znajdziemy w niej podobnie wydajne podzespoły, co w 5-calowym modelu. HTC One Mini dysponuje nieco skromniejszym w stosunku do One wnętrzem, co widać, gdy porównamy oba urządzenia w teście wydajności. Tutaj Xperia Z1 Compact wygrywa zdecydowanie. Podczas typowej nawigacji po menu nie jest to na szczęście tak zauważalne. HTC One Mini pozwala na pracę bez widocznych spowolnień, przechodzenie z wybudzenia również nie jest za długie. Ale już na przykład podczas wczytywania się gier widać różnicę w mocy, podobnie zauważymy je grając szczególnie w tytuły 3D. Na HTC może pojawiać się klatkowanie, Sony jest praktycznie wolny od takich atrakcji. Jego wydajność jest doskonała. Podczas surfowania po sieci na szczęście różnice nie są tak widoczne. Na obu smartfonach zarówno wczytywanie, jak i nawigacja po pełnych stronach www to przyjemność. Wszystko działa płynnie i stabilnie. Czas na aparat. W lepszych warunkach oświetleniowych dużo skromniejsza pod względem liczby pikseli matryca One Mini dzielnie dotrzymuje kroku Sony. Jak widzicie, w obu przypadkach zdjęcia cechuje spora ilość detali, miłe dla oka kolory i niezły kontrast. Ale Sony zdobywa przewagę, gdy tylko zapadnie zmrok. Zdjęcia robione wieczorem na zewnątrz dobitnie pokazują, jak radzą sobie oba smartfony. Xperia Z1 Compact wciąż jest w stanie zrobić naprawdę ostre ujęcie, fotografią nie brak detali, poziom szumów jest zadowalająco niski. Zdjęcia zrobione HTC tracą niestety na ostrości oraz pojawia się na nich sporo szumów. Filmy, jakie nagrywają HTC i Sony, wypadają podobnie dobrze pod względem płynności. Tutaj nie mam nic do zarzucenia. Trochę ostrzejsze są materiały wideo kręcone Xperią, ale, co ciekawe, smartfon Sony częściej ma tendencję do strat ostrości przy na przykład zmianie kadru. Tak wygląda wideo, a jak z audio? Z pojedynku Beats Audio vs Walkman zwycięsko wychodzi Beats. Dźwięk, jaki dobiega z głośników Boom Sound, brzmi zdecydowanie lepiej niż to, co słyszymy z głośniczka Sony. Jest czystszy, pełniejszy, z mocniejszymi tonami niskimi i po prostu bardziej zbliżony do oryginału, a przy tym donośniejszy. Sony dostałem niestety bez słuchawek, więc porównanie zrobiłem na prywatnych. Tutaj różnice były już mniej słyszalne, ale dźwięk z HTC wciąż wydawał mi się bogatszy. Player audio HTC ma też przydatną funkcję dociągania okładek albumu, ale brak mu niestety korektora, który w Walkmanie oczywiście występuje, razem z kilkoma innymi ulepszaczami muzyki. No i na koniec bateria. Xperia Z1 Compact ma 500 mAh więcej, co w praktyce przekłada się na pracę dłuższą o kilka godzin. Jednak nie spodziewajmy się cudów. Oba smartfony, umiarkowanie używane, będą wymagać ładowania po około 1,5 doby z lekkim wskazaniem na Sony.
Pewnie zapytacie, który smartfon jest lepszy. Nie ma tutaj jedynej słusznej odpowiedzi. Tak, Sony wygrywa wydajnością, lepszym aparatem, slotem kart pamięci czy wodoszczelnością, ale z drugiej strony HTC bije Xperia ekranem, jakością reprodukowanego dźwięku i moim zdaniem jest trochę poręczniejszy oraz odporniejszy na czynniki inne niż kurz i woda. Jest to więc raczej kwestia, co jest dla kogo ważniejsze w smartfonie. Ale żaden z nich nie powinien Was rozczarować. To naprawdę przyjemni, mniejsi bracia.
Program oglądaliście dzięki Hostersom, czołowemu dostawcy specjalizowanego hostingu w Polsce.